Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi. I dzisiaj taki odcinek trochę niespodzianka, a trochę spontan. Wiele razy pytaliście mnie o serię Zrozum, jak oceniam całość, w jakiej kolejności czytać te książki, od której do której, która jest najłatwiejsza, która jest najciekawsza, która jest najlepsza. I dzisiaj to zrobię. Taki film na zamówienie. Także zapraszam. Dobra, ułożyłam je sobie w tej kolejności od takiej, która mi się podobała najmniej, do tej, która podobała mi się najbardziej. No i tak jak mówię, tylko chciałabym podkreślić, że to jest jakby mój subiektywny bardzo wybór, chociaż w niektórych momentach było bardzo ciężko wybrać. Ok, miejsce dwunaste zajmuje książka Czego oczy nie widzą, jak wzrok kształtuje nasze myśli Richarda Maslanda. Tylko i wyłącznie dlatego, że jest to książka trudna. Ona jest chyba najtrudniejsza z tych wszystkich dwunastu tytułów. Bardzo ciekawa o mózgu, o oczach, ale jest chyba właśnie taka najtrudniejsza, bardziej nawet troszkę naukowa niż taka popularno-naukowa, więc jeżeli ktoś sięga po tę serię po to, żeby sobie przeczytać coś lekkiego, no to ta książka go zaskoczy. Miejsce jedenaste zajmuje Na własnej skórze mała książka o wielkim narządzie Pauliny Łopatniuk. Jest tak nisko dlatego, że jest po prostu bardzo, bardzo napakowana informacjami, ale też autorka ma taki specyficzny styl pisania, który na dłuższą metę może męczyć, więc ja ją też czytałam długo, bardzo jest ciekawa. Jest też tylko dla odważnych, bo są w środku straszne zdjęcia, straszne. Warto przeczytać, ale też jakby no, warto mieć świadomość, że można się troszkę przy niej zmęczyć. Miejsce dziesiąte. Miejsce dziesiąte zajmuje Łukasz Jach, Od ucha do ucha Homo sapiens się śmieje. Bardzo fajna, zabawna, rozłożone na części pierwsze żarty, cała filozofia śmiechu i tak dalej. Natomiast jakby no przeczytałam wszystko fajnie, ale zabrakło jakiejś chemii między nami. I teraz tak naprawdę zaczynają się książki, które mniej więcej są na równi, no ale musiałam je jakoś uporządkować w kolejności, więc miejsce dziewiąte to Co cię ugryzie? Fascynujący świat pasożytów Karla Zimmera. Karla Zimmera uwielbiam bardzo. Ta książka też jest genialna, natomiast jest bardzo, bardzo biologiczna. Ja troszkę myślałam o niej w troszkę w innym kontekście, myślałam, że więcej będzie może o człowieku i o strasznych rzeczach, które mogą nas spotkać, jeżeli chodzi o pasożyty. Tutaj jest bardziej tak biologicznie. Miejsce ósme to nowość. To nie przystoi nieprzyzwoite nawyki znanych i szanowanych. Zajęła miejsce ósme tylko dlatego, że te wcześniejsze książki kocham Całym serduszkiem, ale ta też była przegenialna. To jest książka, przy której najbardziej się krzywiłam i podnosiłam jedną brew z szoku i ze zdziwienia. Obejrzyjcie film koniecznie o niej na YouTubie, bo jest um, genialna, chociaż tak jak ktoś mi też zaznaczył, że się rozczarował, bo myślał, że to będzie o jakichś tam nawykach ludzi, natomiast to tak bardziej pudelkowo. To też jest książka, która nie każdemu się spodoba, no bo może nie każdy lubi czytać o historii um, i jednocześnie o siku, kupie, seksie, czy obżarstwie, czy innych rzeczach, o których zwykle nie rozmawiamy i udajemy, że nie istnieją. Także dla odważnych również. Miejsce siódme to, tak? dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siódme. Miejsce siódme to I nie żyli długo i szczęśliwie Jennifer Wright, najgorsze rozstania w historii. Ja uwielbiam takie wydanie historii, w którym opowiada się o znanych ludziach, sławnych ludziach, o których się uczymy na lekcjach historii, ale raczej wtedy ich życie miłosne się pomija i to jest troszkę podobne do tego, ale Jennifer Wright aż tak bardzo nie wchodzi w, w łóżko tym ludziom, bardziej zajmuje się uczuciami. Fenomenalna i prześmieszna rzecz, aczkolwiek też przy Jennifer Wright jest tak, że jej poczucie humoru nie będzie każdemu odpowiadało, także trzeba sprawdzić na własnej skórze. Miejsce szóste to Śmiech ma po matce, tajemnice genów. Ona jest chyba najgrubsza ze wszystkich dwunastu. Ona mnie bardzo zaskoczyła, dlatego że ja się nie spodziewałam, że można o genach napisać książkę, która będzie taka gruba. Ona ma też dosyć małą czcionkę, od której się nie będzie można oderwać. Ja ją czytałam jak zaczarowana, jest fenomenalnie napisana, bardzo mi się podobała i dlatego jest tak wysoko, bo naprawdę ciągle o niej ciepło myślę. Miejsce piąte to Jack Hartnell i Jeździec bez głowy, co o ciele wiedzieli średniowieczni ludzie. To jest książka też bardzo ciekawie napisana. Ja jestem absolutnie zafascynowana średniowieczem i pomysłami ludzi na świat, na życie, na medycynę. Wiecie, że ja jestem fanką historii medycyny, więc taka książka to jest dla mnie czysta przyjemność. I miejsce czwarte to Astrohigh, jak dotknąć kosmicznego pyłu. Tutaj chyba nie muszę nic tłumaczyć. Kosmiczna książka w serii Zrozum, mojej ukochanej serii, jest naprawdę taką, wiecie, wisienką na torcie. Świetnie napisana. Co ja mogę więcej dodać? Jest naprawdę super, także czytajcie koniecznie. Ale na miejscu trzecim podium mamy Dawniej ludzie żyli w brudzie, kiedy i dlaczego zaczęliśmy o siebie dbać. Ja kocham takie książki, kocham absolutnie takie książki. Nie wiem, co ja mam z tą fascynacją historią medycyny, z fascynacją historią higieny. Bardzo, bardzo lubię takie tematy. Mega mnie to ciekawi, a ta książka jest naprawdę fenomenalna. Ile rzeczy się z niej można dowiedzieć, to jest po prostu głowa mała, także jest super. No i miejsce drugie to jest książka Czarna owca medycyny, nieopowiedziana historia psychiatrii, dlatego że to jest chyba najważniejsza książka z tych wszystkich, bo one o ile są ważne i są ciekawe i można się z nich dużo rzeczy dowiedzieć i można się rozwinąć dzięki lekturze ich, to ta książka ma jeszcze taki dodatkowy Jakby aspekt tego, że jest o chorobach psychicznych i ona bardzo normalizuje choroby psychiczne, pokazuje, jak choroby psychiczne przez lata były ukrywane, przez lata udawano, że nie istnieją, jak były spychane w ogóle na margines um, wszystkiego tak naprawdę. Przede wszystkim też pokazuje, jak bardzo się ich wstydzono i jaki to wpływ miało na rozwój samej psychiatrii. Czytanie takiej książki naprawdę powoduje, że zaczynamy myśleć zupełnie inaczej o chorobach psychicznych i ja bym chciała, żeby taką książkę przeczytał każdy i każdy sobie poprzestawiał pewne rzeczy w głowie. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, jaką jedną książkę przeczytać z serii Zrozum, to chyba bym powiedziała, że właśnie Czarną owcę medycyny. No i na pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu absolutnie znajduje się Jennifer Wright, Co nas nie zabije, największe plagi w historii ludzkości, ale to, jak możecie się domyślać, jest decyzja bardzo sentymentalna, dlatego że to jest pierwsza część, pierwszy tom, pierwsza książka w serii Zrozum. Ja pamiętam do dzisiaj, jak się dowiedziałam, że wydawnictwo poznańskie będzie wydawało literaturę popularno-naukową, jak bardzo się ucieszyłam z tego powodu. I to jest moja absolutnie najulubieńsza seria chyba ze wszystkich. Natomiast ta książka, Co nas nie zabije, no to jest o największych plagach historii ludzkości, świetnie napisana, z poczuciem humoru, prześwietna, mm, absolutnie też. Tak to wygląda. Ja polecam wszystkie te książki, bo one są wszystkie bardzo ciekawe. Natomiast tak jak powiedziałam, nie wszystkie są dla wszystkich i wiadomo, że też można je sobie po prostu wybierać, bo są też bardzo różnorodne, więc można sobie wybrać taki temat, który nas interesuje najbardziej. O wszystkich tych książkach znajdziecie osobne filmy na kanale, więc bardzo zachęcam do obejrzenia, bo można się z nich naprawdę mnóstwo rzeczy dowiedzieć. Wiem, że już to mówiłam, ale to jest coś, co mnie najbardziej w tym wszystkim cieszy, że dzięki książkom my się dowiadujemy różnych rzeczy i to jest bardzo fajne. Także dajcie znać, jak widzicie moją kolejność. Możecie napisać swoją, jeżeli czytaliście wszystkie. Możecie też napisać, która Wam się podobała najbardziej. Jestem bardzo ciekawa i dziękuję za obejrzenie. I pamiętajcie, że w książkach jest więcej.